Słuchajcie, żeby się za bardzo nie rozwodzić w przeciągu trzech lat. Wiemy, że, że błędy były po, popełniane od samego początku. Tak jak Mariusz wspomniałeś, brak, brak wizji. Ale proponuję, żebyśmy się skupili na, na tym właśnie sezonie, bo ten sezon miał być, miał być sezonem, który, który spowoduje, że wrócimy do Ekstraklasy, a przynajmniej będziemy o nią walczyć. Jak się skończyło, wszyscy wiemy, mijamy się z drużyną L K S Nieciecza i będziemy grać w dawnej trzeciej lidze.
No tutaj właśnie zostały popełnione naj, największe błędy zostały popełnione przy, w ostatnim sezonie, bo wydawać by się mogło, że błędy, które były popełniane w początkowym okresie, kiedy miasto przyjęło klub, będą po prostu jakby analizowane na bieżąco i będzie, będzie właściciel tych błędów unikał. Okazało się, że ostatni sezon to już jest tak naprawdę gwóźdź do trumny Wisły Płock i od początku, kiedy pan prezes Ożóg objął funkcję prezesa zarządu Wisły, to musimy też przyznać, że daliśmy duży kredyt zaufania prezesowi Ożogowi, bo wydawał nam się osobą konkretną i kompetentną. Naprawdę cieszyliśmy się, kiedy w styczniu dwa tysiące dziewiątego roku mieliśmy okazję z nim się spotkać i, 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 i porozmawiać, ale bardzo szybko okazało się, że nasze nadzieje były bardzo płonne. Przede wszystkim pan prezes nie potrafił zjednać sobie kibiców, nie potrafił porozumieć się z kibicami, podejmował kroki, które nie powinny być podejmowane w klubach piłkarskich, a które spowodowały w późniejszej konsekwencji oburzenie większości kibiców, opustoszałe trybuny, odwrócenie się.
Jakie kroki masz tutaj na myśli?
No mam, oczywiście mówię tutaj o maju dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy po meczu z Widzewem, po meczu ze G K P Gorzów prezes Ożóg zerwał umowy ze stowarzyszeniem, nie próbując nawet z nami rozmawiać, nie czekając na nasze stanowisko. Przypomnę, że na meczu ze, z G K P Gorzów frustracja kibiców sięgnęła zenitu. Wtedy sytuacja klubu nie była tak tragiczna, jak miała to miejsce w, w tym roku. Kibice oczywiście wyrazili swoje niezadowolenie w sposób nieparlamentarny, z czym się nie zgadzaliśmy jako zarząd stowarzyszenia. Prezes stwierdził, że jest inaczej, że to my do tych negatywnych zachowań namawiamy, zerwał z nami umowy, wyrzucił, wyrzucił ze stadionu wszystkie flagi, wyrzucił ze stadionu naszą siedzibę stowarzyszenia, nasze, nasze dokumenty.
W uzupełnieniu tutaj odpowiedzi Jacka, ja bym powiedział właśnie o tym, że ten konflikt klub kibice był tak naprawdę taką przykrywką i dobrym, dobrym pretekstem do tego, aby odwrócić uwagę od, od tych realnych problemów, które w klubie coraz bardziej narastały. I tutaj mam na myśli i to, że tak naprawdę decyzje nie zapadały tutaj w gabinecie prezesa, tylko w gabinecie pre-, wiceprezydenta Kubery, bo tak naprawdę on pociągał za sznurki od początku do końca, e, zarządzając tym klubem najpierw, e, wcześniej tutaj, gdzie, gdzie zostało delegowany, a potem W dalszym ciągu te decyzje zapadały właśnie u niego. No poza tym zatrudnienie dyrektora sportowego, no, który nie cieszył się, mówiąc bardzo delikatnie, najlepszą opinią w środowisku. Nawet wśród trenerów miał naj, najgorszą opinię pod względem szkolenia młodzieży. Taki człowiek zostaje dyrektorem sportowym i ma wpływ, mieć wpływ na transfery, na, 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 na politykę kadrową klubu. No, tacy ludzie.
Prezydent Kubera miał wtedy powiedzieć, że jeżeli sobie nie radził z młodzieżą, to sobie poradzi z seniorami.
Do, no właśnie, takie, takie zdanie do nas też porażające dotarło, no, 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 no niebywały, niebywały skandal, jak, jak można coś takiego powiedzieć. Ale no takimi ludźmi, taki, takich ludzi ten klub zatrudnia, no i jak można oczekiwać było efektów. No. Wcześniej mieliśmy dyrektora sportowego Adama Mańskiego, którego no, pozbyto się, próbowano na wszelkie sposoby pozbyć się z klubu, żeby zrobić miejsce Tadeuszowi Świątkowi. Jakie były efekty pracy Adama, a jakie są Tadeusza Świątka, no chyba wszyscy dzisiaj widzimy.
Dobrze, wiecie co, to spróbujmy teraz te takie najważniejsze sytuacje, które były w ostatnim sezonie, najważniejsze błędy, jakie prezydenci i prezes Ożóg popełnił. No na pewno jest bez wątpienia konflikt z kibicami. Żadna, żadna próba do dojścia do porozumienia i, i wiadomo, że jest to, kibice są kołem zamachowym klubu sportowego. Jak wy się czuliście i obserwowaliście te kolejne de- de- decyzje i jakie waszym zdaniem największe błędy zostały popełnione w marketingu? No bo to wszem i wobec się mówi, chociażby ostatnio nowy prezes Wisły, pan Basałaj, mówi jasno, że marketing jest podstawą klubu sportowego, ale niestety tutaj w Płocku tego nie wiedzą, a prezes Ożóg tak naprawdę z sesji Rady Miasta pokazał, że nie do końca wie, co to jest w ogóle marketing. No, przedstawił nam definicję marketingu Kotlera i na tym się skończyło. Później słupki ze stadionu i z nakładu na promocję. Dla prezesa Wisły marketingiem był, był stadion tylko. Powiedzcie coś o tych błędach, które, które były i co waszym zdaniem należało zrobić, żeby te relacje były lepsze i jak było można zarabiać na marketingu.
Prezes, prezes już na pierwszy, jednym z pierwszych spotkań naszych dał nam do zrozumienia, że no, jeden z pierwszych spotkań z nami dał nam do zrozumienia, że nie będzie przykładał wagi do marketingu. Stwierdził, że, że, że marketing jest rzeczą najmniej ważną w klubie, że, że nie ma na to pieniędzy w Wiśle. I mimo że tłumaczyliśmy mu, że, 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 to jest, że to jest bardzo ważna działka, wręcz najważniejsza po, po działce sportowej, może nawet, może nawet ważniejsza niż działka sportowa, bo wyniki mogą być, mogą być powiedzmy przeciętne, a jednak wyjście, wyjście do społeczeństwa z promocjami, z gadżetami, z pamiątkami, z pomysłami, z akcjami, z koncertami i tak dalej, i tak dalej jest, jest, jest bardzo istotne, bo tych ludzi z klubem wiąże. Niestety marketing wiślacki działał tak jak, tak jak widzieliśmy, o Wiśle w Płocku się nie mówiło, Wisły w Płocku nie było widać ani w mediach, na nielicznych billboardach i, i plakatach, które były coraz gorszej jakości i w coraz mniejszej ilości.
I kolejne obietnice działań marketingowych skończyły się tym, że kilka dni temu ukazał się napój Wisła Wita, który tak naprawdę wita nas trzecią ligą. Jest troszeczkę ośmieszającym nas, bo ma taki rebranding, taki wygląd zewnętrzny, że bardziej się kojarzy z innym klubem, który ma żółto-niebieskie barwy niż, niż, niż z Wisłą Płock.
Nie konsultowano z wami tego?
Także nie konsultowano z nami, z nami tego, chociaż liczyliśmy, szczerze mówiąc, może nie w tym ostatnim, nie w tym ostatnim okresie, ale jeszcze na jesieni, kiedy, kiedy te relacje z zarządem mogły być lepsze. I tak naprawdę wrzesień dwa tysiące dziewiąty to jeszcze był czas, żeby te relacje z klubem poprawić. Wtedy było pamiętne spotkanie Niebiesko-Biały Wtorek w klubie, kiedy kilka, kilkadziesiąt, ponad, chyba ponad sto osób nawet grubo przyszło na rozmowę z prezesem i z piłkarzami Wisły i prezes wtedy po prostu pokazał po raz, można powiedzieć, już ostatni, ale tak definitywny swoją twarz, kiedy, kiedy mówił nam nieprawdę, na przykład o trenerze, o trenerze Kubickim, kiedy go wychwalał pod, pod niebiosa. Wiedzieliśmy, my już wiedzieliśmy i informowaliśmy o tym, że trener Kubicki powinien jak najszybciej opuścić Wisłę dla, dla dobra tego klubu, kiedy obiecywał nam wyciągnięcie do nas ręki, kiedy obiecywał nam pisma, które nam, które nam składa na sekretariacie, a których tak naprawdę nie było, który do mnie osobiście, kompromitując mnie w oczach zebranych, mówił rzeczy na ucho. Także, także no wtedy, wtedy przekonaliśmy się, że raczej porozumienie z tym panem będzie, będzie niemożliwe, a niestety szkoda, bo mówię, wyniki są ważne, ale atmosfera wokół klubu i, i relacje na linii zarząd, zarząd kibice to jest, to jest podstawa.
Ja tu jeszcze uzupełniając powiem tak, że tak naprawdę prac-, pracownicy tutaj Wisły to trzeba nazwać rzeczy po imieniu, to są najemnicy. Dlatego się tu nic do tej pory nie udało, bo mamy jasny przykład, no mamy ludzi z nadania, Jerzy Ożóg, który, którego rzadko kto w piątek o godzinie trzynastej czy czternastej zobaczy w klubie, bo już jest dawno w domu i załatwia swoje sprawy, yy, sprawy osobiste. Na meczach wyjazdowych, kto go widział, to, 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 to ze świecą taką osobę szukać. Yy, ma inne prywatne rzeczy. Szef marketingu, człowiek również z zewnątrz. Yy, jak tacy ludzie się mają identyfikować? Ja to nazywam po imieniu. Najemnicy. Przyjeżdżają odbębnić swoje i jadą do domów, i, a klub Wisłę mają gdzieś. To jest problem tego klubu.
Przez stadion przewijają się dziesiątki piłkarzy dawnych Wisły, tych, którzy jeszcze są czynnymi piłkarzami, gdzieś tam grają w niższych ligach, którzy chcieliby też na tym stadionie mieć swoje miejsce, których można wykorzystać doskonale do promocji klubu. No jest tych nazwisk szereg, począwszy od takiego zawodnika jak Jan Polańczyk, starzy kibice na pewno go pamiętają, skończywszy na, na Wojtku Małosze, powiedzmy, czy Bogdanie Jóźwiaku, którzy mogliby tutaj pomóc przy promocji tego klubu.
Zachęcić ludzi do przyjścia na stadion. Oni po prostu czują się tutaj na tym stadionie jak, jak osoby obce. Zresztą nie, nie inaczej jest na hali, gdzie, gdzie, gdzie dawni piłkarze ręczni, którzy budowali pierwszą, pierwszą Wisłę, wchodzili z, niej pierwszy, z nią pierwszy raz do Ekstraklasy. W tej chwili są traktowani jak intruzi, ale nie ma co się to dziwić. Tak jak powiedział Mariusz, pionem marketingu takim odpowiedzialnym za, za te sprawy właśnie wizerunkowo zarządzają ludzie, którzy się na rzeczy może nie tyle nie znają, co nie czują, nie, nie czują klimatu marketingu sportowego i klimatu Płocka, po prostu nie są z klubem związani.